Mika to jeden z głównych składników rozświetlaczy, cieni do powiek czy szminek. Na rynku dostępna jest ta naturalna i syntetyczna. Znaczna część światowej produkcji miki naturalnej pochodzi z Indii. Niestety nie zawsze pozyskiwana jest legalnie. Ruszyłam w podróż do miejsca, z którego pochodzi ten niezwykle cenny minerał.
Trzymaj się, T-Rex, papatki.
Zobaczcie, co odkryłam. Przyjechałam do stanu Jharkhand w Indiach, który jest niezwykle bogaty w mikę, minerał, który wykorzystywany jest do produkcji naszych kosmetyków.
Ale to fajnie wygląda. Mika, take a teaser.
To właśnie tutaj, w stanie Jharkhand oraz w sąsiednim stanie Bihar, znajduje się aż kilkaset nielegalnych kopalni, w których zatrudniane są dzieci. Szacuje się, że w tych dwóch stanach pracuje około dwadzieścia tysięcy dzieci poniżej piętnastego roku życia. Odkąd sprawą zatrudnienia dzieci w kopalniach miki zainteresowały się zachodnie media, rząd indyjski ogłosił, że od teraz praca dzieci w kopalniach jest stanowczo zakazana.
Rysuję. <gasps> Mamy, gdzie jest alert?
Po kilku latach od tej afery przyjechałam sprawdzić, jak jest naprawdę.
Gdzie jest alert? Pięć złociszy, dziękuję ślicznie komuś. Dziękuję pięknie.
Moją bazą wypadową tutaj w Jharkhandzie będzie Koderma.
Dziękuję pięknie, Perta, za pięć złociszy.
To jest niewielka miejscowość, z której będę ruszać w poszukiwaniu właśnie kopalni miki.
Dziękuję, bardzo mi miło, bardzo dziękuję. Dziękuję pięknie.
Majka Mine?
Proszę hypik dla Perty.
Here?
Chandwara हुआ।
Majka Mine?
Village Chandwara.
Tak naprawdę nikt nie chce mi dać konkretnej informacji, gdzie znajdują się kopalnie miki, chociaż wiem, że są one tutaj wszędzie naokoło. Więc w zasadzie jedynym sposobem jest przeszukiwanie po prostu y, przez satelitę mapy Google i szukanie, gdzie, gdzie te fabryki mogą się znajdować. Patrz, tu są jakieś dziury.
To jest taki długopis, który się nagrzewa. I jak ja kładę tą folię i rysuję długopisem po folii, to złoto zostaje na papierze.
Patrząc przez okno w zasadzie co kilometr widzę całe górki miki, po prostu błyszczące drogi. Wszędzie widać ten połysk charakterystyczny właśnie dla miki. Ponad sześćdziesiąt procent światowej produkcji miki pochodzi z Indii. Kraj ten oficjalnie produkuje piętnaście ton miki rocznie, eksportuje jednak aż sto trzydzieści ton.
Czekajcie, dam wam może jeszcze bliżej.
To pokazuje, jak wielki odsetek miki pochodzi z nielegalnych kopalni.
Patrzcie.
To jest ciekawe, bo cały czas pytam, gdzie są kopalnie Majki, czyli Miki, i po prostu panowie przynoszą mi coraz więcej Miki, a nie mówią, gdzie są te kopalnie.
O! I powiedz, powiedzmy, że zrobię tutaj jakąś gwiazdkę, tak?
Mika jest tutaj wszędzie, cały Jharkhand jest wręcz usłany miką. Dlaczego tak trudno znaleźć te kopalnie? Dlatego, że kopalnie są nielegalne, praca dzieci jest nielegalna.
Cyk, gwiazdka.
Dlatego tak, mika jest wszędzie, przy drodze, na drodze, cała droga się błyszczy, ale trudno jest znaleźć kopalnię, ponieważ nikt nie chce nam nic powiedzieć.
O kurna, ty faktycznie.
Panowie chwalą się, jaki piękny minerał tutaj występuje, ale niestety żaden z nich nie chce mnie zabrać do kopalni, ale wydaje mi się, że teraz trafiliśmy na człowieka, który właśnie pokaże nam, gdzie, gdzie one tak naprawdę są.
Kurna. Nie wiedziałam, że to...
Nic dziwnego, że nie byłam w stanie sama znaleźć kopalni Miki, ponieważ są one ukryte głęboko w dżungli i nie sposób je znaleźć po prostu tak z drogi.
Ja pierdzielę. Jak to wszędzie leży.
Wszyscy tak starannie starają się ukryć fakt, że w kopalniach pracują dzieci, że mm, tak naprawdę ostatnie dwie godziny prowadzono nas do kopalni, która jest nieczynna, do wielkiej kopalni, z której już nie wydobywa się miki.
Patrz.
Mam wrażenie tylko dlatego, żeby stracić nasz czas i żebyśmy jakby stracili ochotę dotarcia do dzieci, które pracują w kopalniach.
I cyk. Podnoszę.
Dopiero po kilku dniach poszukiwań udało się nam dotrzeć do jednej z wielu nielegalnych kopalni.
Gwiazdka.
To, co zastałam na miejscu, potwierdziło moje najgorsze obawy.
Kilka dni poszukiwań tej. Nie wiem, Maro, nie testowałam, czy da się kutasa tym narysować.
मेरा नाम सुमन है, मेरा उम्र बारह साल है। ऐसी मैं झारखंड में रहती हूँ।
Cześć, Rumcajsik.
कभी कभी स्कूल जाती, कभी कभी नहीं जाती हूँ। कभी कभी मायका भी चुनने आ जाती हूँ।
Ładna dziewczyna.
Dziewczynki i kobiety w kopalni Miki pracę zaczynają o piątej rano, jeszcze przed wschodem słońca, i pracują dopóki słońce, dopóki upał na to pozwoli, ponieważ w ciągu dnia jest tu czterdzieści parę stopni. And when have you started?
कब से आप काम काम करना शुरू की? कितना उम्र से?
हम नहीं आते थे, कभी कभी आ जाते हैं, मम्मी सब आती है।
हाँ।
हाँ, दस ग्यारह साल।
Ja pierdzielę.
Problemem jest to, że można zbierać tylko taką mikę, to znaczy taka jest po prostu najlepsza i ona jest potwornie lekka, więc po prostu strasznie mało się za nią płaci, ponieważ płaci się tutaj za kilogramy.
अरे तू बैठना रे, ठंडी रे।
I jak pokazałam taki kamień, który też jest miką, to już on nie nadaje się, to nie jest już ta jakość. Chodzi tylko o taką właśnie delikatną skórkę, taką delikatną jakość, więc żeby uzbierać kilogram, naprawdę trzeba się bardzo, bardzo mocno napracować.
Kiedy ten worek będzie pełen, będzie ważył dziesięć kilogramów, czyli dziewczynka dostanie za niego około pięć złotych. How much, how many kilogram you can collect in one day?
एक एक दिन में कितना किलोग्राम, क्या किलो आप बना लेते हैं?
बीस किलो, बाईस
बीस बाईस किलो बना लेते
And how much they pay for one kilogram?
हैं। एक Kilo कितना पैसा मिलता होगा?
दस रुपया।
Ten rupees
sześćdziesiąt groszy płacą, a przez dzień uzbierasz dwadzieścia kilogramów.
Ten. And do you know uh, what people can do with mica?
पूछने के आपको मालूम है कि माइका का क्या काम होता है, किस किस काम के लिए लिया जाता है?
नहीं मालूम।
कुछ तो जानकारी होगा, कुछ तो सुनी होंगी कि नहीं माइका इसलिए काम आता है ये।
माइका का क्रीम व्रीम बनता है।
Uh, are you scared about going deep inside or not too much?
पूछ रहे हैं कि आपको डर लगता है माइन के अंदर में जाने में कि नहीं?
छोटा गड़ा में जाने में डर नहीं लगता, बड़ा बड़ा में डर लगता है।
Każdego miesiąca w kopalniach ginie średnio dziesięcioro dzieci. W głębi kopalni znajduje się dziewczynka.
Ja pierdzielę.
Ja spróbuję tam teraz wejść. To jest potwornie niebezpieczne miejsce. Przecież jeżeli zawali się cały ten segment skały, to przecież po prostu śmierć na miejscu.
Czajcie to? dziesięć dzieci umiera miesięcznie w tych jaskiniach.
Hmm. Pani, pani właśnie chyba tłumaczy, że to jest wszystko, żeby kobiety z, o białej skórze, takie jak ja, mogły się malować rozświetlaczem. And you have time for school or no?
कह रहे हैं कि आपके पास समय मिलता है स्कूल जाने के लिए कि नहीं?
Się nie dziwię, że oni nie lubią białych ludzi.
जाते हैं कभी कभी। हाँ, पसंद है।
पसंद है। Right now this time here forty-two forty-three degrees, and right now the time here twelve fifty, and still they're working this heat under the sky,
Długopis mi stygnie. Woda wysycha, <laughs> długopis stygnie. Jak żyć?
crazy hot uh, sun, and their kids and uh, parents and the young girls working who deserve respect and to stay the home are going to school and they can dream them life, but no.
Jak żyć?
घर में अच्छा लगता है अपने। हाँ, घर घर तरफ लगा था चोट, दूसरा काम करना चाहते।
आपको माइका नहीं अच्छा लगता बिनना?
नहीं।
अभी अभी आपको
नहीं जानते।
But otherwise all.
dwieście metrów dalej, obok kopalni Miki, znajduje się szkoła, dlatego w przerwie dzieci przychodzą popatrzeć, jak inne dzieci w ich wieku, które nie mogą chodzić do szkoły, wykupują właśnie ten bardzo cenny minerał.
Smutne, co? No super, kurwa, zajęcie.
No i właśnie przed chwilą tutaj były, patrzyły, jak pracują dzieci, patrzyły, czemu my się tu znaleźliśmy, no i teraz wszyscy pobiegli z powrotem do szkoły, a nasze dziewczynki z ciężkimi worami pełnymi miki poszły do domu na dwie godziny przerwy.
O, kto to przyszedł? Wiesz, mogą siedzieć w szkole, to się nie przejmują takimi rzeczami, nie? Cześć!
Na podwórku, na którym dziewczynki zostawiają wory z miką, które zebrały danego dnia, jest mnóstwo innych worków z miką. Tutaj w zasadzie wszędzie jest mika i to, to co widzicie tutaj, to są zbiory tylko i wyłącznie z dzisiejszego dnia, a jest to dopiero południe.
Ja pierdzielę.
Kiedy wewnątrz w nocy jest za gorąco, to jak w wielu miejscach w Indiach ludzie śpią, dzieci, tutaj na dachu pod moskitierą.
Przerażające. Tak, a. Gdzie znajdziecie kota, nie?
Jak każdego popołudnia, chwilę później do wioski przyjechał tuk-tuk, żeby zabrać worki z miką zebraną przez dzieci. Podążając jego śladem, trafiłam do fabryki skupującej minerał i sprzedającej go zagranicznym producentom. So sometimes children also.
No, no, children no work.
नहीं, children.
Children no, no allowed, allowed no.
Okay, can you tell me what is special in mica stone? Because it's really beautiful and people use for many, many things, yes?
तो बोल रहे हैं कि क्या नाम, माइका बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन इसके सबसे ज़्यादा स्पेशलिटी क्या है इस mica का?
No tak, ja rozumiem Zuzka, no ale oni się nie muszą przejmować tym. Tak sobie rysuję.
वही कॉस्मेटिक में बहुत लगता है ज़्यादा।
Okay, there is a use by cosmetic a lot.
इतना कॉस्मेटिक आता है इसमें, इसमें, इसमें।
दो
Yes.
Szminka, rozświetlacz cienie do powiek.
Okay.
Yes.
नहीं, वो मतलब कि हमारे एरिया से पोलैंड के कोई, मतलब कि वहाँ के जो हैं बायर यहाँ से परचेज करते हैं।
Kurczę no. Fajna sprawa, kurna. Z tym długopisem. I to, te złotko, które zrobię, to się jakby wypala i zostaje na tym, nie?
Będąc w Kodermie kilka dni, przekonałam się, że każdy dzień dziewczynek wygląda tak samo. Każdy wiąże się z ogromnym ryzykiem.
करेगी खतरनाक है अगर काम करना Mine में।
Fajna sprawa, serio.
हम्म खतरनाक तो है।
Yes, she say yes.
नीचे नीचे गड्ढा करेंगे तो खतरनाक है नहीं।
हाँ,
जैसे नीचे पूरा गड्ढा कर देंगे, उसमें हिले हेलेंगे तो माटी गिरेगा तो डर है ना, तो डर के काम करते हैं हम लोग।
yes.
और कुछ रोजगार नहीं ना हम लोग के।
Dziewczynki właśnie pokazały mi to miejsce, ten korytarz, w którym doszło do wypadku kilka tygodni temu, ponieważ właśnie ta górna ściana korytarza się zawaliła. No i widać właśnie, że, że to wszystko tam poszło na dół. To samo stało się tam w dziurze obok.
Tak naprawdę straciły koleżanki, nie?
Ten korytarz ciągnął się praktycznie od początku tamtej góry aż tutaj i tutaj także właśnie odbył się wypadek jakieś pół roku temu, jeszcze podczas pandemii. Zawalił się korytarz i zginęło tu kilka osób, ale nie chcą mi powiedzieć, czy byli to dorośli, czy były to dzieci.
Ja pierdzielę.
Przypadków śmiertelnych w tej kopalni, jak i w wielu innych w Dżarkhandzie, ponieważ znajduje się ich tu tysiące, było bardzo wiele.
Straszne.
Mimo tych tragedii, mimo że dzieci straciły ojców, braci, siostry, mamy, wciąż wracają w te miejsca.
To będzie, no taki o.
Co mają zrobić? Nie chodzą do szkoły, nie mają edukacji. Zarobek tutaj w kopalni Miki jest dla nich jedynym wyjściem, jedynym sposobem na to, żeby zarobić po prostu na jedzenie, które jest im potrzebne do życia.
Taki obrazek.
Jakie jest rozwiązanie? Wsparcie rządu, edukacja. Jak zawsze.
When you need food, when you hungry, you searching job, you are searching the way to get the some food or money, whatever.
Ale fajnie to złotko wygląda. O, teraz widać, jak się mieni.
So that way they reach the many dangerous place. Uh, um, they get the mine mica, but very uh, risky way. Solution is education. Because if they have enough education, even they are working, they know the value of the mica and they can deal.
To prawda, świat to gówno.
They can deal, they have a choice to deal.
My mamy jak mamy, ale sobie nie zdajemy sprawy, ile mamy, nie?
Otherwise they can be prepare some other way to be sell the things.
Mhm.
And that time the equal profit and equal value of them work and other contractor.
Użyłam tutaj brokatowych farb, takich delikatnych, które naprawdę mienią się bardzo delikatnie, są takie bardzo subtelne.
But now they example, they get only one percent, ninety-nine percent get other person who just sitting in the office and uh, talking very nicely and talk something what they afraid to listen because they do, they do not have education.
I użyłam tego złotka i naprawdę mega mi się podoba. Śliczne. Tylko zjebałam, kurna.
Because when you have not education, if somebody say, send you to, if somebody talk about the internet or whatever, you feel afraid because it's something like very tough for you.
O kurna, wilczek.
And if somebody say, okay, let's go to work labor, you can go because you learn from that way.
Pipi. Bo trzeba sobie dobrze nagrzać ten yy,
These people selling some small contractor.
długopis.
The small contractor collect and the selling to this factory man. Factory man done all process, sell other factory man, other factory man to sell the other contractor who live other country, and other country contractor to sell them companies when the local company making the product. So that way running, and the price go little, little, little up. So price come, come from just five rupees kilogram, two rupees, three rupees, but the price go on the top very like you convert from the dollar, euro, that way.
So it's a very long way, uh, and um, Brands from uh, another countries like Russia, China, yes.
Yeah. Germany, and uh, there is a small Poland also, and there is other countries, many countries.
They don't know exactly from who they are buying, yes, because
Many, many.
Exactly.
it's a big way.
Yes, yes, it's true. This is a big process, but coming from dark to make the light of the shining of the human or other things, life.
So we, customers, girls, don't know that we are buying something who spend a life and risk his life from collecting deep in the mines by children's hands.
Tylko dlatego, żeby kobiety mogły poczuć się piękniej. Jednak się cieszę, że się nie maluje, wiecie?
Yes, they are giving the um, uh, example. You can say like that, uh, they're killing them life, them passions, their happiness, just giving the beauty of the world.
Wątpię, żeby wiedziała, że rozświetlacze są brane przede wszystkim stamtąd. Bo o tym się nie mówi, nie?
कठिन काम यहाँ कौन सा है?
Skąd byś o tym wiedział, jakby nie ten filmik?
इस पे काम करते समय सबसे ज्यादा कठिन काम कौन है?
Wiedziałeś przez swoje poprzednie lata życia? No nie.
ये वाला ढिबरा लड़कन
आपको मालूम है कि माइका माइन कितना है यहाँ झारखंड में?
हमको मालूम नहीं है कितना एरिया में है, इधर है।
Mam jeden apel z tego tu miejsca, z tej właśnie kopalni, gdzie za mną pracuje dziewczynka, która ma jedynie jedenaście lat. Proszę was, żebyście sprawdzali składy swoich kosmetyków. Jeżeli na swoich kosmetykach zobaczycie napis Mika, zapytajcie producenta, skąd pochodzi Mika, czy Mika pochodzi z Indii, a jeżeli tak, to czy posiada certyfikat na wydobywanie jej legalnie.
Masakra. No tak, no a, jeszcze. Niestety. Ali przeklina i ma tatuaże.
Niestety pożegnanie z dziewczynkami, z mamami, z rodzinami, które pracują tutaj w kopalniach Miki, musiało odbyć się przed wioską. Nie mogliśmy już wejść do wioski, do domów, żeby się pożegnać, ponieważ nasza obecność jest tutaj wielu osobom nie na rękę i też kobiety i dziewczynki zadbały po prostu o nasze bezpieczeństwo, więc pożegnaliśmy się już tutaj.
Ale to smutne.
Życzę wszystkim osobom pracującym w kopalniach Miki, żeby ich los się odmienił, żeby ludzie przestali kupować mikę niewiadomego pochodzenia, bez certyfikatów i żeby po prostu te dzieci mogły normalnie chodzić do szkoły i zdobyć edukację i normalną pracę.
Sobie nawet nie zdajemy sprawy, kurna. Co się dzieje gdzieś tam dalej. Żebyś Perta sam ważył pół tony, nie? Za takie głupie gadanie.
Po powrocie do Polski zaczęłam sprawdzać składy kolorowych kosmetyków dostępnych na naszym rynku. Niestety okazało się, że zatrważająca większość zawiera mikę naturalną, pochodzącą właśnie z Indii. Napisałam maile do producentów polskich kosmetyków, których produkty w składzie mają mikę. Niektóre z nich nie odpowiedziały na wielokrotnie wysyłaną przeze mnie wiadomość. Inne nie potrafiły wykazać, że skupowana przez nich mika wydobywana jest w sposób etyczny, a łańcuch dostaw jest transparentny.
No, ale to znaczy, nie, że to jest dobre.
Całe szczęście są jednak firmy, które nie tylko przesłały mi stosowne certyfikaty, ale także udowodniły, że ich dostawca wspiera edukację dzieci w stanach Jharkhand i Bihar. Które polskie firmy są więc godne zaufania? Komplet dokumentów otrzymałam od firm Paese, Flow, czyli od marki Anny Lewandowskiej, oraz Annabelle Minerals. Pamiętaj, że kupując kosmetyki zawierające mikę syntetyczną, czyli fluoroflogopit, masz pewność, że kupowany przez Ciebie produkt nie powstał w sposób nieetyczny.
A czy tylko te trzy firmy? Totalnie niszowe.
Firmą, która całkowicie zrezygnowała z miki naturalnej, jest brytyjski producent kosmetyków Lush.
Totalnie niszowe. Ja ich nie znam.
Ratunkiem dla dzieci pracujących w kopalniach miki jest całkowita likwidacja nielegalnych kopalni. W tych legalnych pracują jedynie dorośli, otrzymując wypłatę, dzięki której mogą utrzymać rodzinę bez angażowania w pracę swoich dzieci.
No widocznie Maybelline nie jest polski, nie?
Proszę, sprawdzaj składy swoich kosmetyków. Swoim wyborem możesz uratować czyjeś życie. Na dzień przed emisją filmu dostałam odpowiedź od Verona, polskiego producenta kosmetyków posiadającego marki własne, takie jak Ingrid, Revia czy Skin Up. Nieoficjalnie dowiedziałam się, że Verona tworzy kosmetyki także dla marki Ecocera. Od przedstawiciela firmy uzyskałam wszystkie certyfikaty, a także informację, że firma zrezygnowała w ostatnich latach z kilkunastu dostawców, którzy nie potrafili zapewnić, że ich łańcuch dostaw jest transparentny.
Nie znam. No.
Otrzymałam również zaproszenie do laboratorium, z którego oczywiście skorzystam.
O kurna. No i to się nazywa transparentność firmy. To się nazywa
And what do you think is the future, can be future,
nice.
I think, I think Meena and um, Suman has a future because them parents always talk about, I my uh, as I know, about weddings.
Mina and Suda?
Oh, after now you are twelve years, after six years you will get marriage. So we must to collect the money for your weddings, for your weddings. So that way girl has also feel pressure from the family. Few years good because they are young, but after that when responsibility come, kids coming, so they start again working in the mine. They same life back again.
No ale chodzi o to, że
Do you have a, some dream
chodzi o to, że oni dosłali wcześniej i ona nie miała ich przygotowanych w materiale, nie? Dlatego dopowiedziała o tej marce dodatkowo. Tak ja to rozumiem.
now?
कह रहे हो कि आपके पास कोई सपना है कुछ करने का? तो कुछ आदमी सोचता है ना कि हम हम काश हम ऐसा हो जाए, ऐसा हो जाए, कुछ भी।
नहीं।
She have no
Czajcie to. Ona nie wie, że jest inne życie, że można robić coś innego. To jest dopiero smutne.